No wiem, że teraz nikt tego żywo nie będzie oglądał. Właśnie skończyliśmy obrady nad... Obrady trudno nazwać obradami, tam nikt nikomu niczego nie doradzał. To były po prostu głosowania. Taka procedura przyspieszonego i spowolnionego jednocześnie głosowania przy użyciu nowych technik. Także właśnie zakończyliśmy te prace legislacyjne nad specustawą. Jest godzina 6:47. O tej godzinie wychodzę z Sejmu. Kilka tylko słów podsumowania. Jeśli to myślę, że jest dobra alegoria w to, w jaki tarcza antykryzysowa jest dobrze przygotowana z tym, jak przygotowany jest system do głosowania zdalnego, który PiS upierał się, żeby przegłosować. To jest po prostu dramat, jak ten system działa. Jest nieprawdopodobnie powolny. Nie mówiąc już o tych, zaczynając od tego opóźnienia w transmisji, o którym mówiliśmy, które według różnych tam meldunków sięga od 20 sekund do 1,5 minuty, to sam system do głosowania działa nieprawdopodobnie wolno, jak na coś tak prostego w życiu. Tam wiemy, że różne Facebooki, YouTube obsługują jednocześnie miliony użytkowników, tu mamy tylko 460, a to po prostu nieprawdopodobnie zamula. Co chwilę się wylogowuje, co chwilę trzeba się logować od nowa do tego systemu. Wiele osób skarżyło się, że ich głosy zostały nieprawidłowo zaliczone. Ja nie miałem czasu sprawdzić tego, czy wszystkie moje były zaliczone prawidłowo, no ale być może to nie jest prawdziwy zarzut. No w każdym razie takie też się pojawiały. Od czasu do czasu wylogowuję tylko do poziomu podania takiego kodu, od czasu do czasu wylogowuję jeszcze wcześniej do poziomu logowania się, takie dwustopniowe logowanie. No nie wiadomo, o co chodzi. Ja ostatecznie pod koniec już zainstalowałem się tam na sali plenarnej i głosowałem z sali plenarnej, bo już nie miałem cierpliwości do tego, zwłaszcza że jednocześnie spłynęły do nas setki poprawek. Tam jest ponad 200 poprawek było do tego zgłoszonych. One były udostępnione o 2 w nocy, o 3 w nocy zaczynaliśmy głosowanie, czy jakoś tak, no nie pamiętam już w tej chwili dokładnie, ale w każdym razie była godzina na zapoznanie się z tymi wszystkimi poprawkami. To się wyłoży, to nie ma prawa działać. Tam były błędy podstawowe w numeracji w niektórych przypadkach. W tych poprawkach, jeśli całość jest tak napisana, to nie ma szans, żeby to się nie wywaliło.
Oczywiście głosowanie nad jakimikolwiek tej poprawkami w takim tempie to jest zupełny absurd. No, PiS z zasady był przeciwko wszystkim, chyba poza kilkoma tam ugadanymi poprawkami z lewicą, przeciwko wszystkim zgłaszanym przez opozycję na wszelki wypadek. No, zapytałem tam na sali, dlaczego głosujecie przeciwko. Tam była poprawka dotycząca opóźnienia, między innymi opóźnienia wejścia w życie, znaczy tam nie tyle wejścia w życie, co wydłużenia okresu przejściowego dla tych tam kierowców Ubera, żeby tam teraz muszą do 31 marca wyrobić te licencje. No, urzędy prawidłowo nie działają, więc to jest w tej chwili niemożliwe. Myśmy zgłosili poprawkę, żeby to wydłużyć. No i oni to odrzucają. Pytam, dlaczego głosujecie? Czy w ogóle wiedzą, przeciwko czemu głosują? No, tam taki siedział z przodu poseł PiS, zapomniałem jak nazwiska, taki rumca i siedział tam <laughs> i pokazywał pozostałym, jak mają głosować. No to pytam jego, czy on wie, za czym głosują, dlaczego głosują. No nic, no cisza, no dlaczego? No to tłumaczę mu, to jest poprawka za tym i za tym, żeby tam ci kierowcy mieli czas się zarejestrować. Poradzą sobie. <laughs> Tak powiedział. No to taką mądrością to jest wszystko rządzone, więc no głosowanie nad tymi poprawkami w takim tempie jest oczywiście absolutnie nieodpowiedzialne. No, nikt nie miał czasu tego dokładnie przeczytać. Ja tam próbowałem na kilku urządzeniach naraz trzeba to robić, no bo mamy, żebyście wiedzieli, jaka jest złożoność tego problemu. Mamy pierwszy tekst, to jest ustawa, projekt PiSu. Bardzo długi, tam kilka ze 100 stron różnych poprawek do różnych ustaw, nowych przepisów też. Drugi mamy formularz z autopoprawkami, to jest kolejnych tam kilkadziesiąt przepisów, w których oni już zdążyli zauważyć w międzyczasie, że coś jest nie tak, więc to są poprawki do tej ustawy. I teraz mamy zestaw poprawek zgłoszonych już po pierwszym czytaniu, w tym również poprawki PiSu, jeszcze kolejne, ale w większości poprawki opozycji, więc mamy trzy zestawy. I teraz jeśli ktoś coś poprawia, to nie wiadomo, czy odnosić się do tekstu oryginalnego, czy do tekstu autopoprawek w niektórych momentach. W dodatku niektóre przepisy odsyłają do jeszcze innych ustaw, które w ogóle tam nie są ujęte, czyli że no, ta ustawa pierwotna, ta specustawa odsyła nas do tego, że zmieniamy w jakiejś tam ustawie coś tam, jakieś brzmienie otrzymuje, tak? I teraz mamy tekst ten zaproponowany przez PiS, tekst zaproponowany przez wnioskodawcę poprawki. Tak, musimy je porównać, czym one się w ogóle różnią, ale nadal właściwie nie wiemy, o co chodzi, bo nie wiemy, co to zmienia w ustawie. Czyli trzeba by sięgnąć jeszcze do trzeciego aktu. Niektóre sam pojedyncza poprawka potrafi mieć całą stronę tekstu albo i więcej. W jednej poprawce było wprowadzony jakiś cały rozdział w ogóle. To tam PSL-owska chyba była jakaś poprawka, która wprowadzała cały rozdział do tej specustawy dodatkowy. Więc ocena skutków tej regulacji, nawet jakby ktoś był mistrzem szybkiego czytania i po prostu przeczytał to od deski do deski, to to nic nie mówi. No to żeby ocenić skutki tej regulacji, to trzeba naprawdę przysiąść nad tym na tydzień, żeby to w ogóle jakkolwiek odpowiedzialnie zagłosować. Nas zmuszono do tego, żeby robić to w ciągu godziny, więc no tam była w dużej mierze zgadywanka. Widziałem, że no, Platforma przyjęła zasadę, że popiera wszystkie poprawki opozycji, łącznie z naszymi na przykład. No, staraliśmy się tam jako tako ocenić, które są dobre, a które złe, no ale no to mówię, no w dużej mierze to jest zgadywanka, więc bardzo możliwe, że głosowaliśmy przeciwko jakiejś dobrej poprawce w którymś momencie albo za jakąś niedobrą poprawką. Znaczy tego raczej drugiego może nie, bo raczej staraliśmy się być ostrożni w głosowaniu za, no ale no wszystko się może w takim tempie zdarzyć. Oczywiście część osób uważa, że to jest małostkowe, no bo sytuacja jest nagląca, trzeba szybko uchwalać te ustawy, szybko, szybko, więc nie ma czasu na zastanowienie. No ja tak nie uważam, takimi ustawami można narobić więcej szkody niż pożytku, to już się okazało poprzednio, a można załatwić inaczej, no można ogłosić pewne zapowiedzi dotyczące pomocy przedsiębiorstwom, redukcji zobowiązań podatkowych, zapowiedzieć podatnikom, żeby po prostu tego nie płacili, urzędom, żeby tego nie egzekwowały chwilę, a te przepisy dopracować, no przynajmniej do przyszłego tygodnia zostawić czas na ocenę tego. Nie, no z dnia na dzień to jest naprawdę przedsięwzięcie zupełnie nieodpowiedzialne, także już dzisiaj mówię, że to no, będą z tym potworne problemy, patrząc jaką mądrością to jest pisane, w jaki sposób to jest sklejone z różnych przepisów spływających z różnych ministerstw, nieuzgodnionych często dobrze ze sobą. No to się wszystko okaże w praktyce, ale to się wyłoży, także nie jest dobrze. W każdym razie zaraz będzie 7:00. Tym miłym akcentem kończę wczorajszy dzień i dzięki za uwagę. Zapraszam do studiowania dziesiątek nowych przepisów, które na wypadek